Akcja Widzewa i być może gol w pierwszej minucie. Wichniarek, bramka jest! Coś nieprawdopodobnego, ledwo zdążyliśmy przedstawić składy, przedstawić trenerów, a Artur...
Były zawodnik między innymi takich klubów jak Hertha Berlin, Lech Poznań czy Widzew Łódź. Obecnie z futbolem związany jako telewizyjny ekspert. Dwukrotny król strzelców drugiej Bundesligi, któremu nigdy nie udało się na poważnie zaistnieć w reprezentacji Polski. Przygoda z reprezentacją kraju została zresztą zwieńczona konfliktem z ówczesnym selekcjonerem Leo Beenhakkerem. Do kadry pójdę w dzień i w nocy, ale nie do Beenhakkera, bo on drwi z Polaków i mojej ojczyzny, mówił w wywiadzie dla Rzeczpospolitej bohater naszego filmu. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Państwu piłkarską historię Artura Wichniarka.
Futbol Soap Opera.
Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, komentarzu, wspieraniu kanału i podbijaniu tego odcinka. Dołożycie w ten sposób cegiełkę do rozwoju naszych materiałów. Artur Wichniarek przyszedł na świat dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w Poznaniu. Do kadry pierwszego zespołu Lecha Poznań dołączył wiosną tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, jednak w pierwszej lidze zadebiutował w następnym sezonie. Debiut miał miejsce podczas wyjazdowego meczu z Pogonią w marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Wichniarek pojawił się na boisku na ostatnie trzy minuty. We wspomnianym sezonie nasz bohater rozegrał łącznie siedemnaście spotkań ligowych, pojawiał się na boisku w każdym meczu rundy wiosennej. Lech nie zdołał po raz drugi z rzędu obronić mistrzowskiego tytułu i rozgrywki zakończył dopiero na dziewiątym miejscu w tabeli. Młody Artur w Kolejorzu musiał rywalizować o miejsce w ataku z takimi zawodnikami jak Jacek Dębiński, Mirosław Trzeciak czy Piotr Reiss. Z uwagi na to bohater naszego odcinka w barwach Lecha często występował jako skrzydłowy bądź cofnięty napastnik. W sezonie dziewięć cztery dziewięć pięć zespół prowadził trener Romuald Szukiełowicz, który oprócz wspomnianych wcześniej zawodników wyżej od Wichniarka cenił również pozyskanego w styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku z Warty Śrem Waldemara Przysiudę, w efekcie czego Artur rozegrał we wspomnianym sezonie zaledwie sześć meczów ligowych. Kolejny sezon Wichniarek zaczął wybiegając w podstawowej jedenastce w spotkaniu przeciwko Stali Mielec. Następnie rozegrał dziewięćdziesiąt minut w meczu ze Śląskiem Wrocław. W piątej kolejce pojawił się w pierwszym składzie w spotkaniu ze szczecińską Pogonią. Oprócz wymienionych spotkań Wichniarek rozegrał jeszcze trzy spotkania ligowe, podczas których na boisku pojawiał się wchodząc z ławki. W październiku Lech Poznań zdecydował się wypożyczyć zawodnika do drugoligowego Górnika Konin. Trenerem tego zespołu był wówczas były selekcjoner reprezentacji Polski Wojciech Łazarek.
Jaki mógł mi się w piłce zdarzyć, bo to wypożyczenie do Konina no to była taka degradacja ogólnie, tak, z Lecha Poznań, Wielkiego Lecha do, do, do Wtedy a, była pierwsza liga, a nie jak teraz Ekstraklasa i pierwsza liga, tylko wtedy Górnik Konin grał w drugiej lidze, to było takie, można powiedzieć, zaściankowe granie.
Mhm. W efekcie końcowym Wichniarek w dwudziestu jeden meczach na drugoligowych boiskach zdobył w tamtym sezonie siedem bramek i wraz z końcem sezonu wrócił do Poznania.
Artur trafił do bramki rywali już w pierwszej kolejce przeciwko Hutnikowi Kraków. Było to jego premierowe trafienie w pierwszej lidze. Wichniarek w tamtym sezonie stał się podstawowym zawodnikiem Lecha. W pierwszej lidze rozegrał trzydzieści spotkań, strzelając cztery bramki. Mimo dobrej gry w Koninie, jako klasyczna dziewiątka, sztab szkoleniowy Kolejorza widział w Arturze lewoskrzydłowego. Wichniar nie był z tego faktu zadowolony, co przyznawał w późniejszych wywiadach. Wraz z początkiem nowego sezonu Wichniarek więcej niż w pierwszej lidze grał w trzecioligowych rezerwach Kolejorza. Te czynniki miały wpływ na odejście zawodnika z Poznania we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Wichniarek niespodziewanie został zawodnikiem Widzewa Łódź, zespołu, który wiosną po raz drugi z rzędu sięgnął po Mistrzostwo Polski. W debiutanckim sezonie w barwach łodzian Wichniar również sporadycznie grywał jako wysunięty napastnik. Trenerem Widzewa był wówczas Franciszek Smuda, który Wichniarka ustawiał na pozycji skrzydłowego.
Pewnego miejsca w składzie. Ja sobie zdaję że, sobie sprawę, że tutaj jest kadra bardzo wyrównana, osiemnastu chłopaków czy dwudziestu bardzo w zbliżone umiejętności prezentują, także przed każdym meczem będzie walka o miejsce w składzie.
Wichniar w sezonie dziewięć siedem dziewięć osiem zdobył dwie bramki dla swojego nowego klubu. Widzew zakończył rozgrywki na czwartym miejscu. Pod koniec lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego trenerem łodzian został znany Wichniarkowi z Konina Wojciech Łazarek. Łazarek doskonale wiedział, że Artur jest stworzony do gry w ataku. Wichniarek odblokował karabin w trzeciej kolejce w wyjazdowym meczu przeciwko G K S-owi Katowice, w którym zdobył dwie bramki. W tamtym sezonie dublety Wichniar notował również w spotkaniach z Polonią, Lechem,
Gęsior dograł do Artura Wichniarka, a nazwisko tego piłkarza chyba już wszystkim zaczyna się kojarzyć ze zdobywaniem bramek.
Ruchem Radzionków oraz Amiką Wronki.
Odbita od bramkarza Miki Wronki, ale dobija ją Wichniarek i zdobywa trzecią bramkę w tym spotkaniu.
Zwieńczeniem udanego dla naszego bohatera sezonu była ostatnia kolejka ligowa i mecz derbowy przeciwko L K S-owi. Widzew rozbił odwiecznych rywali aż pięć do zera, a Artur zdobył w tym spotkaniu trzy bramki. Łączny bilans zawodnika w rozgrywkach ligowych sezonu dziewięć osiem dziewięć dziewięć to dwadzieścia pięć spotkań i dwadzieścia zdobytych bramek. Widzew zajął drugie miejsce w lidze. Drugie miejsce w klasyfikacji strzelców zajął również Wichniarek. Jednym trafieniem wyprzedził go Tomasz Frankowski. Dobre występy Wichniarka w barwach Widzewa, a także podczas gry w reprezentacji U dwadzieścia jeden prowadzonej przez Pawła Janasa poskutkowały powołaniem do pierwszej reprezentacji. Debiut przypadł na marcową towarzyską potyczkę z Armenią. Urodzony w Poznaniu napastnik pojawił się na placu gry w sześćdziesiątej drugiej minucie. Już w następnym meczu z orzełkiem na piersi Wichniarkowi udało się zdobyć bramkę. Miało to miejsce dwudziestego ósmego kwietnia w towarzyskim meczu z Czechami. Wichniarek w tamtym sezonie dla reprezentacji Janusza Wójcika zagrał jeszcze w meczach eliminacyjnych przeciwko Bułgarii oraz Luksemburgowi. W spotkaniu z Luksemburgiem zdobył gola w doliczonym czasie gry pierwszej połowy. W czerwcu Wichniarek pojechał wraz z reprezentacją do Tajlandii. Tam w ramach rozgrywek o Puchar Króla Tajlandii zagrał w meczach z Brazylią oraz Nową Zelandią. Spotkanie z Canarinhos nie wliczało się jednak do oficjalnych spotkań kadry. Wspominaliśmy o tym w odcinku o Igorze Sypniewskim.
Kolejny sezon Wichniarek rozpoczął również w barwach łódzkiego Widzewa. Latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku trzykrotnie trafił do bramki podczas dwumeczu z Liteksem Łowecz w ramach drugiej rundy kwalifikacji do Ligi Mistrzów. Strzelanie w lidze rozpoczął w trzeciej kolejce w meczu przeciwko Wiśle pod koniec lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Wichniarek dwukrotnie pokonał wówczas golkipera Białej Gwiazdy Artura Sarnata. W rundzie jesiennej w lidze strzelił jeszcze cztery bramki. Pokonał również golkipera z Kontoryga oraz A S Monaco w Pucharze UEFA. Trafienie przeciwko Monaco było jego ostatnim trafieniem w koszulce Widzewa, bowiem w listopadzie zawodnik opuścił Łódź i został zawodnikiem walczącej o utrzymanie w Bundeslidze Arminii Bielefeld. Artur zadebiutował w nowych barwach siódmego listopada. Zawodnik wybiegł w pierwszym składzie, rozegrał pełne dziewięćdziesiąt minut w meczu przeciwko Werderowi Brema. Spotkanie zakończyło się wynikiem dwa do dwóch, a Wichniarek asystował przy bramce Markusa Weissenbergera. Premierowe trafienie naszego napastnika dla Arminii miało miejsce pierwszego grudnia w meczu Pucharu Niemiec przeciwko Stuttgarter Kickers. W sezonie dziewięć dziewięć zero zero Wichniar rozegrał łącznie siedemnaście meczów w Bundeslidze, z czego w siedmiu zaczynał jako zawodnik pierwszej jedenastki. Zawodnicy z Bielefeldu nie zdołali uchronić się przed spadkiem. Zostając jeszcze przy mijającym sezonie dziewięć dziewięć zero zero, należy wspomnieć, że Wichniarek jeszcze jako zawodnik Widzewa rozegrał dwa mecze w reprezentacji. Towarzysko przeciwko Hiszpanii oraz w meczu eliminacji do Mistrzostw Europy ze Szwecją. Sezon na zapleczu Bundesligi w wykonaniu zawodników Arminii nie należał do udanych, bowiem gracze z Bielefeldu zajęli dopiero trzynaste miejsce w tabeli. Powody do radości miał jednak bohater naszego odcinka, bowiem w tamtym sezonie do spółki z Oliwierem Jappą zgarnął tytuł Króla Strzelców drugiej Bundesligi, zmuszając do kapitulacji bramkarzy rywali aż osiemnastokrotnie. Wichniarek czterokrotnie trafiał do bramki dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące pierwszego roku w zwycięskim meczu z Hanowerem. Kibice Arminii zaczęli nazywać naszego rodaka Królem Arturem. Następny sezon był już udany nie tylko dla Wichniarka, ale całego zespołu Arminii. Czarno-biało-niebiescy na finiszu rozgrywek zajęli drugie miejsce w tabeli, zapewniając sobie powrót do najwyższej klasy rozgrywkowej w Niemczech. Król Artur po raz drugi z rzędu sięgnął po koronę Króla Strzelców, tym razem nie musiał się nią jednak z nikim dzielić. Wichniarek strzelił dwadzieścia bramek w drugiej Bundeslidze, a jedną dołożył w Pucharze Niemiec, gdzie trafił przeciwko Schalke.
W listopadzie dwa tysiące pierwszego roku, po ponad dwuletniej przerwie, Artur wrócił do reprezentacji. Selekcjoner Jerzy Engel dał mu szansę gry w towarzyskim meczu z Kamerunem. Zawodnik nie przekonał do siebie Engela podczas czterdziestopięciominutowego występu. Był to pierwszy i ostatni występ Wichniarka podczas trwania kadencji pana Jerzego. Co ciekawe, po nieudanych eliminacjach do Mistrzostw Europy w Belgii i Holandii liczne grono ekspertów twierdziło, że przebudowaną reprezentację należy oprzeć na takim zawodniku jak Wichniarek. Trener Engel miał na ten temat nieco inne zdanie.
Sezon dwa tysiące drugi dwa tysiące trzeci zaczął się dla Artura bardzo dobrze. Zawodnik w pierwszej kolejce Bundesligi trafił w meczu z Werderem, a w drugiej przechytrzył Olivera Kahna. Wichniarek w tamtym sezonie strzelił w lidze dziesięć bramek. Łączny bilans zawodnika w Bundeslidze w tamtym sezonie to trzydzieści meczów i dwanaście goli. Mimo dobrej dyspozycji strzeleckiej króla Artura, jego zespół zajął w tabeli szesnaste miejsce i wrócił do drugiej Bundesligi. Po nieudanych mistrzostwach świata w Korei i Japonii reprezentację objął Zbigniew Boniek. Boniek już w swoim pierwszym meczu jako selekcjoner postawił na Wichniarka. Następnie jesienią dwa tysiące drugiego roku Wichniarek rozegrał dwa mecze w eliminacjach do Mistrzostw Europy przeciwko San Marino oraz w feralnej potyczce z Łotyszami. dwudziestego szóstego października nasz bohater zagrał również w towarzyskim meczu z Nową Zelandią. Paweł Janas, który przejął pałeczkę po Bońku, postawił na Wichniarka w tamtym sezonie w meczach z Belgią, Kazachstanem oraz Szwecją. W meczu z Kazachami Artur pokonał bramkarza rywali w drugiej minucie. W sierpniu dwa tysiące trzeciego Wichniarek trafia do bramki w meczu z Estonią. Mimo iż Arminia Bielefeld spadła z ligi, król Artur pozostał na najwyższym szczeblu rozgrywkowym w Niemczech, bowiem latem dwa tysiące trzeciego podpisał kontrakt z Hertą Berlin. Do Herthy w tamtym czasie dołączył również reprezentant Niemiec Fredi Bobic. Ówczesny trener stołecznego zespołu Huub Stevens preferował grę jednym napastnikiem i oznajmił Wichniarkowi, że będzie umieszczał Polaka na pozycji skrzydłowego. Naszemu rodakowi na tej pozycji nie szło. Nie szło zresztą całemu zespołowi z Berlina, bowiem pierwsze zwycięstwo w lidze odnieśli oni dopiero w dziesiątej kolejce. Wichniarek w tamtym czasie popadł w konflikt ze swoim klubowym trenerem, a ten przestał na niego stawiać. W grudniu Stevens został zwolniony, zespół na chwilę przejął Andreas Thom, a następnie stery przejął Hans Meyer, który dawał szansę gry Wichniarkowi od końcówki marca dwa tysiące czwartego. Wichniarek trafia do bramki dwudziestego czwartego kwietnia przeciwko Kaiserslautern oraz ósmego maja w meczu z Borussią Dortmund.
Sezon dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć Wichniarek rozpoczyna w pierwszej jedenastce Herthy, jednak po czterech pierwszych kolejkach nasz rodak ląduje na ławce rezerwowych. Łącznie w tamtym sezonie wystąpił w dwudziestu trzech meczach Bundesligi, w których strzelił jedną bramkę w spotkaniu z Nürnberg. Godne odnotowania jest to, że Hertha na finiszu rozgrywek zajęła czwarte miejsce w ligowej tabeli. Dni Artura w zespole wydawały się być policzone. Co prawda w letnim okienku transferowym zawodnik nie opuścił stolicy, to stało się to pół roku później. W rundzie jesiennej sezonu dwa tysiące pięć dwa tysiące sześć Wichniarek rozegrał zaledwie sto czterdzieści jeden minut w Bundeslidze. Zawodnik strzelił bramkę w pierwszej kolejce. Zimą zdecydował się na zmianę klubu. Wrócił tam, gdzie był kochany, do Bielefeldu.
Wichniarek wiosną rozegrał dla Arminii dziewięć spotkań, a czarno-biało-niebieskim udało się utrzymać w Bundeslidze. W kolejnym sezonie Wichniarek wrócił do niezłej dyspozycji strzeleckiej. Na najwyższym poziomie rozgrywkowym w Niemczech zdobył dziesięć bramek w trzydziestu dwóch spotkaniach. Wichniarkowi znowu udało się pokonać między innymi Oliwiera Kahna, przyczyniając się do zwycięstwa Arminii nad wyżej notowanym rywalem. Zawodnicy z Bielefeldu sezon zakończyli na solidnym dwunastym miejscu w tabeli. W sezonie dwa tysiące siódmym dwa tysiące ósmym ponownie zdobywa dziesięć bramek w lidze. Z pewnością ważne dla zawodnika było trafienie w trzeciej kolejce przeciwko Hercie. Arminia skutecznie broni się przed spadkiem, zajmując na finiszu rozgrywek piętnaste miejsce. W lutym dwa tysiące ósmego roku Wichniarek dostaje powołanie na mecz reprezentacji z Czechami. Napastnik Arminii zalicza pierwszą połowę meczu, a w przerwie zostaje zmieniony przez Macieja Żurawskiego. Po tym meczu Leo nie wysyłał już powołań do zawodnika. Wichniarek na początku września ogłosił, że rezygnuje z gry w reprezentacji, dopóki selekcjonerem będzie Beenhakker. Zawodnik zarzucał Holendrowi, że nie dostał od niego prawdziwej szansy pokazania swoich umiejętności, a powołanie na mecz z Czechami było na odczepkę. W sezonie dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym Wichniarek dalej reprezentuje Arminię i poprawia swój bilans strzelecki. trzynaście bramek w trzydziestu jeden meczach, w tym trafienie przeciwko Bayernowi Monachium oraz Hercie Berlin. Niestety, dobra dyspozycja strzelecka Wichniarka nie ratuje jego klubu przed spadkiem. Tym razem się nie udało. Arminia zajmuje ostatnie miejsce w lidze.
Wichniarek nie zamierzał wracać na zaplecze Bundesligi. W międzyczasie piłkarz otrzymał niespodziewaną ofertę powrotu do Herthy. Zawodnik miał coś do udowodnienia działaczom i kibicom z Berlina. Dlatego podpisał ze stołecznym klubem dwuletni kontrakt. Wichniarek w sezonie dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym rozegrał dziewiętnaście meczów w Bundeslidze, z czego dziewięć rozpoczął w wyjściowej jedenastce. Niestety nie udało mu się poprawić swojego dorobku strzeleckiego na boiskach Bundesligi. Nieco lepiej naszemu rodakowi poszło w Lidze Europy, gdzie w sześciu meczach król Artur zdobył jedną bramkę. Drugi podbój Berlina w wykonaniu Wichniarka okazał się niewypałem. W lipcu dwa tysiące dziesiątego Wichniarek stał się bohaterem głośnego jak na polskie ligowe realia transferu. Artur zdecydował się na kolejny powrót w swojej piłkarskiej karierze. Tym razem ponownie został zawodnikiem Lecha Poznań. Zawodnik miał pomóc kolejorzowi w awansie do Ligi Mistrzów. Bohater naszego odcinka zdobył bramkę w meczu drugiej rundy kwalifikacyjnej przeciwko Interowi Baku. Marzenia o awansie zakończył w następnej rundzie dwumecz ze Spartą Praga. Zawodnikom Lecha pozostała gra w kwalifikacjach do Ligi Europy, gdzie wyeliminowali Dnipro i trafili do fazy grupowej. W tamtych rozgrywkach Wichniar zagrał siedemnaście minut przeciwko Juventusowi oraz osiem przeciwko Salzburgowi. W Ekstraklasie Wichniarek w rundzie jesiennej rozegrał zaledwie siedem spotkań, ani jednego w pełnym wymiarze czasowym. Pod koniec października Wichniarek został przesunięty do zespołu młodej Ekstraklasy. Stał się kozłem ofiarnym w związku z sytuacją, w jakiej znaleźli się zawodnicy Kolejorza, bowiem w tamtym czasie zajmowali oni dopiero czternaste miejsce w lidze. Na początku listopada ogłoszono, że Artur odchodzi z Lecha za porozumieniem stron. Powrót do Ekstraklapy, przepraszam, Ekstraklasy okazał się klapą.
W styczniu dwa tysiące jedenastego roku król Artur podpisał kontrakt z drugoligowym zespołem niemieckim F C Ingolstadt, drużyną, która zajmowała wówczas siedemnastą lokatę w drugiej Bundeslidze. Kilka dni po podpisaniu umowy zawodnik nabawił się kontuzji pleców. Jak się okazało, uraz był na tyle poważny, że zawodnik nie zdołał zagrać w nowym zespole ani jednego meczu ligowego. Po sezonie klub rozwiązał z naszym rodakiem umowę. Wichniarek zawiesił karierę i do zawodowej piłki już nie wrócił. W dwa tysiące dwunastym roku piłkarz zakończył przygodę z futbolem jako wolny zawodnik. Podsumowując historię króla Artura, do głowy przychodzi zestawienie kariery Wichniarka z historią bohatera naszego ostatniego odcinka, Macieja Żurawskiego. Są to bowiem dwie zupełnie inaczej poprowadzone kariery. Żuraw, niecałe pół roku starszy od Wichniarka, zdecydował się opuścić polską ligę w wieku dwudziestu dziewięciu lat. Wichniarek wyfrunął z polskiego podwórka jako dwudziestodwulatek. Pierwszy to uczestnik dwóch mundiali oraz Euro dwa tysiące osiem. Natomiast Wichniar w kadrze zaliczył zaledwie siedemnaście spotkań. Pierwszemu niezbyt powiodło się za granicą, natomiast Wichniarek na boiskach Bundesligi zdobył czterdzieści dziewięć bramek. Znaczna większość goli na niemieckich boiskach została zdobyta przez Wichniarka w barwach zespołu, który zazwyczaj piastował miejsca w dole tabeli Bundesligi. Koledzy z zespołu nie stwarzali mu zbyt wielu szans do zdobycia bramek, dlatego tym bardziej trzeba docenić dorobek strzelecki Artura na boiskach Bundesligi. Zachęcamy Was do obejrzenia pozostałych filmów na naszym kanale. Jeśli podobał Wam się materiał, zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz, podbijajcie odcinek i wesprzyjcie nasz kanał. Pomoże nam to w dalszym rozwoju kanału oraz da dodatkową motywację do działania. Do zobaczenia, do usłyszenia. Futbol Soap Opera.